Witajcie, dwudziesty pierwszy wrzesień. Dziś chciałbym zaprezentować tak zwane O B D Eleven, aplikacja oraz urządzenie służące do w prosty sposób modyfikowania pewnych parametrów samochodu. Pokażę mniej więcej, co będzie się dało zrobić. Sprzęcik przyszedł wczoraj, zapakowany z plombami fabrycznymi. Przejdziemy przez proces instalacji oraz podłączenia. Będziemy próbowali. Zapraszam do oglądania. Seat Arona, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, wersja poliftowa. W przedlifcie obstawiam, że w tym samym miejscu znajdziemy złącze O B D, a mianowicie jest o, no w tym miejscu. Znajduje się od spodu pod deską rozdzielczą po lewej stronie kierowcy. Jest to to złącze. W ten sposób można tu wpiąć, y, tester diagnostyczny bądź właśnie jakiekolwiek inne urządzenie obsługujące protokoły O B D dwa. Jeżeli ktoś chciałby dostać się do skrzynki bezpieczników, wkładamy rękę pod spód i wypychamy, wypychamy osłonę. Od dołu jest ona na dwóch zaczepach. Nie ciągniemy od góry, bo tu są wystające. Dostajemy się do skrzynki bezpieczników. W zależności od wyposażenia, wersji wyposażeniowej jest tych bezpieczników więcej, może być tych bezpieczników mniej. Znajdują się tu. I tak jak mówię, złącze O B D jest tutaj. Przystępujemy do podłączenia O B D Eleven. Odpakujemy, plomby sobie zdjąłem. W opakowaniu znajdziemy krótką instrukcję podłączenia. Niestety nie ma w języku polskim. Od importera otrzymałem instrukcję papierową w języku polskim, smycz do prostego i łatwego wyciągania ze złącza O B D oraz rzeczoną kość drugiej generacji z tak zwanym, tak zwane O B D Eleven. Jest to wersja niebieska, jest to wersja Pro z dwustoma kredytami na koncie. Będziemy za chwilę przeprowadzać aktywację urządzenia. Przed podłączeniem jeszcze urządzenia na własnym telefonie musimy zainstalować aplikację O B D Eleven. Przeprowadzając dodatkowo aktualizację urządzenia, będziemy łączyć się z telefonem. Wymagane jest połączenie z internetem. Bez tego nie będziemy w stanie podłączyć się i zaktualizować, y, urządzenia.
Przed podłączeniem trzeba założyć konto, odczytać maila, który przyjdzie nam na adres mailowy, który sobie dopisaliśmy do konta i przejdziemy ze wersji Basic na wersję Pro. Ok, to dokonujemy instalacji. Według instrukcji załączonej przez importera silnik powinien być w momencie instalacji urządzenia przełączony na zapłon, a najlepiej, żeby był odpalony. Tak więc odpalamy. Zostawiamy w pozycji P skrzynię biegów oraz na ręcznym. Otwieramy drzwi. Urządzenie sygnalizuje podłączenie, zapalając się na czerwono. Będziemy teraz aktualizować je. Będziemy sz-, wyszukiwać urządzenie. Trzeba uruchomić ak-, aplikację. Mhm. Tak, znaleziono. Aktualizacja urządzenia. Przeprowadzamy aktualizację. Pojawiły się niedawno funkcjonalności dostępne na tą platformę, czyli na M I B trzy. Teraz wprowadzę sobie swój kod urządzenia, wybaczcie. Oraz dodaliśmy plan Pro. Sprawdzamy samochód. Seat Arona, modyfikacja model F R. Typ nadwozia jest ten. Mamy OK. Jesteśmy połączeni. Zaraz zobaczymy, co nam tutaj wskażą. Wyposażenie jest dosyć bogate. Wielu funkcji nie będzie się dało włączyć, po-, ponieważ są już aktywne w tym samochodzie, ale będziemy, będziemy parę funkcjonalności sprawdzać. Jest to młody system, M I B trzy chyba wszedł w połowie dwudziestego pierwszego roku albo na początku dwudziestego pierwszego roku i po prostu, y, cały czas jest rozwijany. Myślę, że dużo, dużo, dużo funkcjonalności będzie się dało, y, aktywować. Skanuję. dziewiętnaście modułów znaleziono w tym samochodzie. Na chwilę obecną cztery problemy. Pewnie te błędy również się tu pojawią. Już mamy dziewięć błędów. Nowe auto, przypominam, mamy wrzesień. Auto jest z końcówki maja, więc, y, nie ma nawet, y, sześciu miesięcy. Przejechane ma około siedmiu tysięcy kilometrów. No i sprawdzimy. Skanowanie trwa dosyć długo. Nie będę wam ty, nie będę was tym wszystkim za-, zanudzał. Przyspieszę trochę czas.
Czekamy wciąż, aż dziewięć wadliwych jednostek sterujących. No to bardzo, bardzo niefajnie. Zaraz będę sprawdzał. Wejdźmy w przytrzymaj, aby usunąć błędy. A chcemy zobaczyć je tak. Dobrze, wchodzimy jednostki sterujące. Elektronika silnika. Błędy. Obecnie nie ma żadnych błędów. Sterownik elektroniki układów informatycznych. Brak komunikacji sporadyczna. Wystąpiło czternastego sierpnia przy przebiegu dwa tysiące trzysta. Priorytet szósty. Częstotliwość wystąpienia usterki. Nie przypomnę sobie, kiedy, te, kiedy to się działo. Elektronika skrzyni biegów. Błędy. Obecnie nie ma żadnych błędów. Mhm, aha, no rozumiem. Podświetlają się na czerwono. Tak, układ regulacji odstępu od poprzednika. Rozumiem, że to wtedy, kiedy za blisko jestem od poprzedzającego pojazdu, wyświetla jako błąd. Magistrala danych, brak informacji, sporadyczna również. Jakiś krytyczny błąd wystąpił tego czternastego sierpnia, bo on też o tej samej porze. Godzina szósta pięćdziesiąt sześć. O ile dobrze pamiętam, jechaliśmy wtedy do Grecji i około szóstej pięćdziesiąt sześć byliśmy w okolicach yy, Zwardonia, Węgierskiej Górki. Zestaw wskaźników. No, jestem zszokowany. Kontrolowany obraz na wyświetlaczu. Aktywowano funkcja zastępcza. szósty sierpień. Częstotliwość wystąpienia usterki. Ograniczone działanie z powodu zakłóceń. pierwszy czerwiec. Tak, w pierwszym dniu zaraz po odbiorze auta były problemy z komunikacją. Ograniczone działanie z powodu zakłócenia komunikacji. dwudziesty pierwszy wrzesień, dwunasta siedemnaście, więc dziś. <laughs> pierwszy czerwiec, również ten sam dzień. Oraz pierwszy czerwiec, również ten sam dzień. Częstotliwość, licznik częstotliwości wystąpienia usterki, licznik cykli wyuczania. Mhm. Następne, interfejs diagnostyczny magistrali danych. Przeinstaluję się na to miejsce. Błędy. Sterownik elektroniki układów informatycznych, sporadyczna, pierwszy czerwiec. Tutaj tego pierwszego czerwca musiało wystąpić jakieś krytyczne załamanie. <clears throat> Ja od razu dzwoniłem, pamiętam wtedy do A S O, że jest taki problem. Sprzedawca, który sprzedawał mi samochód, stwierdził, że mają dzisiaj wiele telefonów w tej sprawie. Jest jakiś Awaria serwerów Volkswagena. Nie wiem, czy im się często te awarie zdarzają, czy to było po prostu przy pierwszej instalacji i tutaj instalowaniu aplikacji w samochodzie, jak on się zgrywał, to zaczęło tak działać. System dźwiękowy. czterdzieści, to jest, to jest chyba numer czterdzieści siedem, czyli te numery to nie jest ilość usterek, a, a numer, a numer urządzenia, czy tam kod, kodowo urządzenia. Podwójny subwoofer, kod błędu sporadyczny, przerwa, przerwa. Mhm, rozumiem, czyli w momencie, kiedy był odłączany, pojawia się błąd subwoofera. Test wydajności nawet można zrobić. Moduł wzywania pomocy, jednostka komunikacji S O S, moduł siedem, numer siedemdziesiąt pięć. To są numery modułów. O, żeby było jasne. Błąd. Magistrala danych, brak informacji sporadyczna, czternasty sierpień. No, to po prostu tam nastąpiły jakieś krytyczne, mm, krytyczny system zdarzeń. No, zostały jeszcze trzy moduły. Przednie czujniki systemów wspomagających, czyli kamera. Magistrala danych, brak informacji. trzynasty wrzesień. Tak, zdarzyło mi się ostatnio. Bez żadnego powodu szyba była czysta. Sterowanie światłami dwa z lewej strony. Doświetlanie zakrętów. Żarówka światła do jazdy w dzień i światła pozycyjnego. Ograniczenie działania z powodu za wysokiej temperatury. Kiedy był ten błąd? Nie wyświetla niestety. Bardzo dziwne. Hm. Dziwne, że się mogło przegrzać. Oraz przegrzało się drugie światło. Sterowanie światłami. Żarówka światła do jazdy w dzień i światła pozycyjnego. Hm. Bardzo dziwne. Dobrze, mamy sprawdzone błędy. Wadliwe jednostki sterujące. Yy, obsługiwane pojazdy, urządzenie o programie. Możemy coś sprawdzić. Jednostki sterujące, tak, mamy je sprawdzone. Yy, czy możemy jakieś aplikacje tutaj, jakiś użyć yy, funkcji? Wybaczcie, ja dopiero się z wami uczę, a więc yy, też to jest dosyć chaotyczne. Pojazd. Historia, informacje. Tak, znajdziemy. Przebieg jest dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt dwa kilometry. Kod silnika D P C A. Sprzęt, podaj kod. Nie będziemy sprawdzać. Aplikacje. Dostosowania.
Tak jak widać, jak tu wskazuję, można zainstalować sobie wiele z tych aplikacji. Większość z nich kosztuje dziesięć kredytów. Mamy dostępne, tak jak powiedziałem, dwieście kredytów. High Beam Assist nie będę aktywował, bo go mam. Video in Motion dla M I P trzy będzie oczywiście aktywowany. Tylko przygotuję się, bo nie mam w tej chwili żadnego pliku wideo, żeby, żeby to doko-, żeby to zrobić, żeby pokazać, jak wygląda przed uruchomieniem, bo pierwsza i podstawowa zasada, żeby to działało, musi działać wyświetlanie filmów na postoju, a u mnie to działa. Będziemy to sprawdzać, również będzie na, o tym film na kanale, warto obserwować. Bardzo, bardzo dużo funkcji jest możliwych do aktywowania. Cruise Control również mam, modernizację oraz warsztat, czyli można sobie kasować błędy, kalibracja klap klimatyzacji, reset inspekcji serwisowej. To dotyczy oczywiście wszystko tego modelu i da się to, da się to aktywować. Jeszcze kwestia y, dodatkowych kredytów. Y, dziesięć dodatkowych kredytów to jest koszt y, dwóch euro, a sto dodatkowych kredytów to jest y, koszt dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć euro. I pięćset kredytów jest zrabatowane do kwoty osiemdziesięciu euro. Czyli nie są jakieś to wygórowane kwoty. Aplikacje można, aplikacje i urządzenie można podłączać do, nie tylko do jednego samochodu, a do wielu samochodów, yy, więc możemy też znajomym popodłączać i poaktywować różne funkcje. Mam jeszcze drugi samochód z koncernu V A G, czyli Seata Ibiza, dwa tysiące siedemnasty rok. I tam będę chciał na przykład zrobić ceremonię powitalną, czyli test zegarów, włączyć parę innych funkcji. I jest taka opcja, że gdybym na przykład zmienił lusterka na elektrycznie składane, to będzie się dało je zaadaptować, zrobić zamykanie ich z kluczyka, yy, automatyczne składanie i parę innych funkcji. Tak więc bądźcie na bieżąco. Dzisiaj taki poglądowy filmik. Ja będę się tym bawił. Jak będę już bardziej obeznany, na pewno będziecie mieli okazję zobaczyć to u mnie na kanale. Subskrybujcie, lajkujcie i pozdrawiam. Miłej zabawy, cześć.